Siemanko, widzowie, z tej strony Krzysiek i dzisiaj no to będzie mała reklama mojego serwera i za chwilę i będziemy jeszcze dzisiaj grali. Ja wam polecam mój serwer na Discordzie, jeszcze tutaj Kacper ma swój serwer. Jeszcze za chwilę Julix będzie miała swój serwer, bo ona zapłaciła sporo money money, <laughs> aby ja jej zrobił. No i tutaj na przykład są bardzo ciekawe rzeczy, bo tutaj są na przykład moje odcinki wstawiam. Ten poradnik do Zombie Uprising. I na przykład jest regulamin, w którym polecam się zapoznać. I na razie mamy tutaj tak, że ja jako pierwszy miałem drugi level, bo ja najczęściej piszę na przykład na ogólnym, tutaj dużo pisałem. Jeszcze trochę na czat 1. I mam level drugi. Potem Kacper miał level drugi, potem miał level trzeci, potem ja miałem level trzeci, a potem tam Kebabikson, czyli mój kolega, on chyba nie będzie z nami nagrywał, ma już drugi. Ale na razie ja z Kacperem jesteśmy najlepiej. Teraz pewnie ciekawe, kto będzie miał jako pierwszy czwarty. I tutaj są Discordy innych, tutaj się pojawi Discord Kacpra i Julixa. Tylko ja jeszcze ich nie zrobiłem, więc tylko mój kanał jest na razie dokończony. Ale tak to ten. Tutaj są ten, odcinki ten. I no i oczywiście zaproszenia. I właśnie na razie tutaj Probot wpisał ten, ale okazało się, że Start It lepiej robi ten. Jest 0 banów, już jest 11 osób, czyli no i mamy jednego head admina, co jest bardzo wielką rzeczą. Jest tutaj czat, czaty są 5. I teraz ja się odciszam. Więc dobra, ej, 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 wy, ej, ty wy,
Cześć, dobra, odbiorca.
Całości
ej, możecie się powitać z moimi widzami, bo teraz nagrywam, reklamuję ten mój serwer Discord. Więc możecie się z nimi powitać.
Dzień dobry, witajcie!
No i tu jest,
Hej, widzowie.
Widzisz i słychać.
no, i to jest bardzo dużo, to jest max 2, max 4, jest tego pełno. Jest unlimited. I tutaj, i teraz sobie <clears throat> graliśmy na Robloxie.
Prawda.
Jeśli chodzi o ten, o na moim kanale, poczekajcie, niech mi się odpali Opera. Gdzie jest mój kanał? I teraz zobacz to. Jak mi się tutaj załaduje to, więc poczekamy chwilkę. No pewnie.
Krzysiu, LolKrzysik,
I no.
Ty nagrywasz shorta? Czy...
Nie, to nie jest short, to jest taki krótki odcinek. I właśnie tutaj
Dobra.
ten poradnik od Wicki Zombie Uprising, to on mi nie wyszedł, więc jak ty to oglądasz, to proszę cię, abyś napisała to na tym tutaj ten, na Zombie Uprising, a nie na tamtym poradniku,
Na tym, tu, tam, ten, tu, ran, te, ran, te.
bo mi YouTube tam wyłączył tego.
Czego?
Wyłączył mi komentarze. I chyba o tym na głównym pasku to chodziło o to tutaj, ten gdzie mam Elsat M9, LPG i Kabera. No ale teraz to ja mam już tutaj, no dalej mam Elsata, ale bardziej ulepszonego. Więc mam nadzieję, że to o to chodziło w tym. No i pozdrawiam 3 osoby.
Lol Krzysik.
Właśnie nie mam tutaj kogo pozdrowić, bo nikt komentarzy nie pisze. No.
Ej, lol Krzysik.
I to by było chyba na tym odcinek na tyle. To już ile to trwa? No taki krótki, jakieś 5 minut zróbmy. I teraz tutaj są... No i to chyba wszystko, bo mamy tutaj helpera, tylko nam brakuje trochę graczy, bo 11 to zbyt mało. Więc oczywiście link do Kacpra i Julix jest w opisie.
A dałeś mój Discord w opisie może?
Nie, twój Discord jeszcze nie jest dokończony, ale za chwilę się pojawi Discord Julixa i Discord Kacpra. Discord Kacpra
Słuchaj,
Wbijajcie.
jest już tutaj w trakcie roboty, ale zobaczcie, jak to wygląda
Krzysiek,
Mów lol Krzysi.
u Kacpra, a jak to wygląda u mnie. Więc jest tutaj trochę do roboty.
No u mnie jest mało.
No u ciebie jest na razie <laughs> słabo.
Julka,
Jeszcze się pojawi Julixa.
weź sobie na chwilę cicho i masz to zrobić. Weź za minuty.
Więc to będzie taki króciutki odcinek, więc mam nadzieję, że się to spodobało, że wbijacie na mojego Discorda. No i na razie, cześć!
Nara.